Wiesz, że drzewa iglaste wytwarzają fitoncydy, czyli naturalne olejki, które obniżają poziom stresu i poprawiają koncentrację. No i teraz wyobraź sobie, że siedzisz na tarasie apartamentu 11 Słońce, Woda, Las w Cedzynie, a cały ten leśny aromat masz na wyciągnięcie ręki. To miejsce jest dosłownie między wodą a górami. Z jednej strony zalew z plażą i kajakami, a z drugiej szlaki Gór Świętokrzyskich. Zimą wsiadasz w auto i w kilka minut jesteś na stoku. Sam apartament? Nowoczesny, jasny, 45 metrów kwadratowych tylko dla ciebie i twoich bliskich. Dwie sypialnie, przestronny salon, aneks kuchenny z ekspresem do kawy i wielki taras z widokiem na las. Do tego Smart TV 55 cali, żeby wieczorem obejrzeć coś wspólnie, a jeśli masz psa, to on też się ucieszy, bo możesz go zabrać. To świetna baza wypadowa, czy dla pary, czy dla rodziny z dziećmi, które tu nie będą się nudzić ani latem, ani zimą. Jeśli masz w planach odpoczynek w bardzo praktycznym wydaniu, ten apartament warto sobie zapisać.